Już za niedługo w Gdyni rozpocznie się niezwykłe święto kina, Festiwal Filmów Fabularnych, który przyciąga uwagę zarówno miłośników filmów, jak i znawców sztuki filmowej. Zaledwie dwa miesiące przed uroczystym otwarciem festiwalu ujawniono listę produkcji, które będą miały szansę na zdobycie prestiżowych Złotych Lwów. W tym roku o nagrody powalczy szesnaście filmów, w tym sześć debiutów reżyserskich, co wskazuje na świeżość i różnorodność tegorocznego programu. Festiwal to nie tylko okazja do konfrontacji artystycznych, ale również do zaprezentowania prawdziwych perełek polskiego kina. Wśród nominowanych filmów znalazły się znane nazwiska takie jak Agnieszka Holland, Władysław Pasikowski, Wojciech Smarzowski i Juliusz Machulski. Dodatkowym powodem do zainteresowania festiwalem jest film Konrada Kądziela Larp. Miłość, trolle i inne kwestie, który wzbudził spore emocje dzięki nawiązaniu do kultowego serialu szesnaście siedemdziesiąt emitowanego na Netflixie. Nominowani do Złotych Lwów twórcy zostali wybrani przez zespół selekcyjny pod przewodnictwem Joanny Łapińskiej. W skład tej komisji weszli także Marcin Koszałka, uznany operator i reżyser, Irena Strzałkowska, doświadczona producentka oraz Janusz Zaorski, wybitny reżyser. Joanna Łapińska, komentując wybór filmów, podkreśliła różnorodność i jakość przedstawionych dzieł, które gwarantują emocjonujące przeżycia na festiwalu. Festiwal Filmów Fabularnych w Gdyni odbędzie się w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego września. Jednak wydarzenie to to nie tylko rywalizacja o nagrody. Przyznanie Platynowego Lwa za całokształt twórczości Ewie Braun, uznanej scenografce oraz kostiumografce, również zasługuje na szczególną uwagę. Ewa, będąca laureatką Oscara za dekorację wnętrz w filmie Lista Schindlera, ma na swoim koncie wiele znakomitych projektów, które na stałe wpisały się w historię kina. Festiwal w Gdyni to przestrzeń dla twórców i miłośników sztuki filmowej, którzy pragną dzielić się swoimi pasjami oraz odczuciami. Celem wydarzenia jest nie tylko prezentacja filmów, ale również wymiana myśli i inspiracji, co tworzy niepowtarzalną atmosferę. Jak co roku, oczekiwane są liczne wydarzenia towarzyszące, w tym spotkania z twórcami, debaty i warsztaty, które przyciągną zarówno profesjonalistów, jak i amatorów sztuki filmowej. Zatem, jeśli interesują Cię nowinki ze świata kina, festiwal w Gdyni z pewnością powinien znaleźć się na liście Twoich must-see. To miejsce, gdzie pasja spotyka się z kreatywnością, a prawdziwe emocje filmowe nabierają nowego wymiaru. Nie przegap tej wyjątkowej okazji, być może to właśnie film, który dostrzeżesz w Gdyni, stanie się kolejnym wielkim hitem.